Dziś na toruńskiej giełdzie między innymi taka potężna BMW-ica. Co to jest za model?
520 F11.
Który rocznik?
11.
Chodźmy zobaczyć coś bliska tutaj, bo zajrzeć można? Oj, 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 oj. Proszę zobaczyć. No, potwór. Diesel, jaka pojemność?
Dwulitrowy diesel 184, automat ze sportową skrzynią z łopatkami przy kierownicy.
I to jest, pochodzenie jest, że tak powiem, zza zachodniej granicy, czy...
Tak, Niemcy.
A kiedy?
Sprowadzony w sierpniu w zeszłym roku.
I to pan sprowadzał dla pana, czy to...
Tak, 189 tysięcy udokumentowane. Do września, chyba zdaje się, że do września 24 roku serwis Niemcy.
Aha. A pan ile przejechał?
10 tysięcy.
No nie mogę nie spytać, a czemu pan sprzedaje taki piękny samochód?
Potrzebne pieniążki. Dlatego sprzedaję.
I co pan kupi, z ciekawości?
Nie wiem, zobaczymy. Najpierw trzeba sprzedać.
Ale też BMW? Jest pan BMW-iarzem?
Myślę, że tak. No jestem fanem. Tak, tak.
Tak, zdecydowanie.
Mhm.
A co w tym modelu jest takiego fascynującego, niech pan powie?
No myślę, że komfort jazdy przede wszystkim.
Nawet w porównaniu z innymi modelami, tak?
Tu 190 koni też wystarcza, żeby dynamicznie jeździć, także...
No domyślam się. A jak to, ile to pali taki duży wóz, szczerze mówiąc?
No tak w cyklu miejskim 7 literków.
Poważnie? Ja pierniczę, jak to długość jest jaka? To kurde...
O, tego to panu nie powiem <laughs> dokładnie ile.
No ale grube jest, grube auto. A można zajrzeć jeszcze z tyłu?
Proszę.
Do bagażnika jak wygląda? Potężny bagażnik.
Alufelgi drugi komplet jest z oponami zimowymi tego.
To się zdejmuje czy nie?
To się otwiera też.
Aha, bo to jest i tak, i tak, dobra. No nie, no dobra.
Zestaw olejowy do wymiany już przygotowany, także jak następny klient będzie chciał, no to jest w prezencie.
Tak? <laughs> A opony w tej chwili stoi na jaki?
No tutaj są letnie 19 felgi, zimowe są 18 fabryczne.
Ale pan też się dodaje?
Tak.
Tak?
No kwestia dogadania wszystko.
Czyli krótko, jeszcze raz, jaka jest cena tego potwora pięknego?
Jak klient się zdecyduje, 49 900, 189 tysięcy przebiegu.
40?
Ciekawostką jest to, że auto ma silnik zmieniony w 2017 roku przy przebiegu 122 tysiące.
Aha.
Był zmieniony silnik i ten silnik w tej chwili ma około 68 tysięcy przebiegu. Wszystko jest udokumentowane przez ASO BMW.
Aha. W Niemczech.
Tak, ASO Niemcy BMW.
No dobra. Bardzo ładny samochód, rzeczywiście potężny. Potężne auto. Tutaj się wyróżnia akurat dzisiaj na giełdzie. Stoi z drugiej strony niż wszystkie samochody, ale obszedłem wszystko, no i ten to rzeczywiście ho, ho. Ho, ho. Do powodzenia życzę w takim razie.
I wzajemnie.
<laughs> Jest pan gotowy na negocjacje oczywiście.
Tak.
To jeszcze pokażmy, ja tu zrobię najadę, żeby widzieli. Jest tu pana numer gdzieś?
Tak, jest numer telefonu.
Aha, wszystko jest.
Można dzwonić.
Proszę.
Wszystko opowiem. Także można śmiało dzwonić.
No, wielbiciele BMW, szykujcie się. Piękne auto.